Cześć, witajcie w nowym filmie. Według kilku artykułów ptaki są podobno najczęściej trzymanymi zwierzętami domowymi obok psów, kotów i ryb. Ale czy wiesz, że niektóre ptaki mogą być również bardzo niebezpieczne? Od ptaków drapieżnych, które mogą rosnąć bardzo duże, po ptaki, które kiedyś straszyły dinozaury. Oto dwadzieścia pięć najbardziej niebezpiecznych ptaków wszechczasów. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia pięć. Jak widać, nur lodowiec ma przerażające czerwone oczy, które pozwalają mu widzieć krystalicznie czysto pod wodą. To, co czyni tego ptaka tak niebezpiecznym, to jego zdolność do atakowania zdobyczy z niesamowitą prędkością. Ponadto mają ostre dzioby, których mogą używać jako włóczni. Numer dwadzieścia cztery. Wojownik zbrojny jest największym z afrykańskich orłów. Mówi się, że te ptaki mają niesamowitą rozpiętość skrzydeł wynoszącą dwa metry. Z dużą prędkością mogą wpadać na ludzi i wykorzystywać swoje niebezpieczne nogi. Nawet jedna ich noga jest w stanie złamać ci rękę. Numer dwadzieścia trzy. Sowa śnieżna wygląda, jakby mogła dać ci dużo mądrości, ale może też wyglądać dość przerażająco. Ta sowa może zejść agresywnie na ludzi i może zagrzebać się w pięciu centymetrach śniegu, aby ścigać zdobycz. Były również znane z atakowania wilków polarnych. Numer dwadzieścia dwa. Gęsiec nie stanowi wielkiego zagrożenia dla ludzi, przynajmniej nieżywy. W rzeczywistości mogą być trujące. Wynika to z ich diety składającej się z chrząszczy. Wiesz, tak jak flamingi są różowe z powodu ich diety krewetek. Cóż, te gęsi wchłaniają truciznę o nazwie kantarydyna, której dziesięć miligramów może spowodować śmierć. Numer dwadzieścia jeden. Około sześćdziesiąt dwa miliony lat temu na Ziemi żył olbrzymi chodzący ptak z okropnie wyglądającym dziobem. Ten ptak z czasów dinozaurów został nazwany Terror Bird ze względu na swoją reputację. Ten przerażający ptak prawdopodobnie rządził na szczycie swojej hierarchii i miał ogromnie silnego kopa, którego z pewnością nie chcielibyście poczuć. Numer dwadzieścia. Widzę, że myślisz, jak niebezpieczny może być pingwin. Poznajcie pingwina długoczubego, najbardziej agresywny gatunek pingwina, który możecie zaatakować tak po prostu. Ale zanim to nastąpi, usłyszysz ich okrzyk bojowy, dźwięk zwany ekstatyczną wokalizacją, używany do ogłaszania ich obecności lub granic ich terytorium. Czy kiedykolwiek myśleliście, że pingwiny mogą być niebezpieczne? Numer dziewiętnaście.
W sumie padlinożercy to w większości ptaki, na które trzeba uważać. Sęp uszaty jest prawdopodobnie najgorszym z padlinożerców i jako ostatni dociera do padliny. Jego dziób, jeden z najsilniejszych na świecie, jest jednym z niewielu, który potrafi przebić to, czego nie mogą dosięgnąć inni padlinożercy. Jest to również z łatwością jeden z najbardziej agresywnych ptaków Afryki, zdolny do nieustraszonego tropienia wielu ptaków, ryb, gadów i ssaków. Numer osiemnaście. Czy kiedykolwiek słyszeliście o australijskiej Wielkiej Wojnie Emu z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku? To była prawdziwa wojna, w której wojsko przegrało z siłą, wolą i dzikością emu. Emu jest drugim co do wielkości ptakiem na świecie i może osiągnąć prędkość pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ich ulubioną bronią są trzy palce, które mają na każdej nodze, z których jedno kopnięcie może zdewastować każde zwierzę lub człowieka, jeśli zostanie sprowokowane. Numer siedemnaście. Pingwiny już mają ciężkie życie, ale petrelec olbrzymi czyni je sto razy gorszym. Są znane ze swoich agresywnych skłonności, a także rzeczywistej tendencji do ścigania piskląt pingwinów. Kiedy wybór jest ograniczony, pójdą nawet za czymś tak dużym jak albatros. Numer szesnaście. Orzeł Haasta wyginął. Na szczęście. Jest to jeden z największych drapieżników Nowej Zelandii oraz największy i najcięższy orzeł w historii z rozpiętością skrzydeł do trzech metrów. Skamieliny pokazują, że miał ciało i skrzydła gigantycznego orła, nogi i dziób sępa i pazury tygrysa. Numer piętnaście. Najbardziej towarzyski ptak drapieżny Ameryki Północnej to myszołowiec, a one nawet zrobiły z tego sztukę, jak skutecznie polować i zachodzić zdobycz. Myszołowy regularnie polują w parach lub trójkach, otaczają ofiarę, wywabiają ją z ukrycia i ścigają. Jedną z ich niechlubnych sztuczek jest stawanie jeden na drugim, tak aby ten górny pełnił rolę obserwatora. Numer czternaście. Przepiórka jest ptakiem, którego częściej można usłyszeć niż zobaczyć. Wolą raczej czołgać się i oddalić, niż stawić czoła niebezpieczeństwu. Ale kiedy nadchodzi sezon lęgowy, mogą stać się dość agresywne, zwłaszcza samice. Inną rzeczą, która czyni przepiórki tak niebezpiecznymi, jest fakt, że mogą cię otruć. Zatrucie przepiórką może spowodować rabdomiolizę, która niszczy mięśnie. Numer trzynaście. Kiedy słyszysz o sępie, który ma stałą dietę składającą się w osiemdziesięciu procentach z kości, brzmi to dość przerażająco. Groźna obecność orłosępa może przestraszyć każdego. Najwyraźniej jest to coś, z czym się rodzą, ponieważ prawie zawsze z dwóch złożonych jaj większe piskle wybija drugie. Następnie będzie nadal polować i nosić zdobycz prawie równą swojej wadze. Numer dwanaście.
Puchacz wirginijski ma jedne z najwredniejszych pazurów w królestwie zwierząt i jest w stanie zadać poważne obrażenia. Najgorsze jest to, że możecie zauważyć i zaatakować, podczas gdy jego skrzydła nie wydadzą żadnego dźwięku. Tak więc są to bezszelestne ptaki i mają nastawienie najpierw atakować, potem pytać. Numer jedenaście. Jest to jeden z najbardziej niebezpiecznych ptaków drapieżnych w historii, a także jeden z najszybszych. Orzeł przedni ma niesamowitą prędkość i dzięki swoim szponom może szybko złapać króliki, wiewiórki i wszystko inne, co się rusza. Szczególnie trzeba uważać w okresie godowym. Wejście na ich terytorium jest również dla nich zaproszeniem do ataku. Numer dziesięć. Pterozaur Anhanguera jest również znany jako Stary Diabeł. Żył we wczesnym okresie kredy, około stu dwudziestu pięciu milionów lat temu. Prawdziwy pterozaur Anhanguera sprawiłby, że scena z Parku Jurajskiego wydawałaby się łagodna. Zwierzę to byłoby niepokojąco duże i miało potężne skrzydła. Ponadto latało płasko nad wodą, by łapać rybę. Numer dziewięć. Bąkojad żółtodzioby może nie wyglądać jak najsilniejszy ptak, ale z pewnością mogą być bardzo złośliwe. Jest również znany jako ptak kleszczowy, ponieważ można je znaleźć odpoczywające na nosorożcach podczas jedzenia kleszczy. Potrzeba szczególnego rodzaju odwagi, aby robić to, co robią. Między sobą są agresywne i jeśli widzisz więcej niż kilka na grzbiecie zwierzęcia, trwa odliczanie, aż dojdzie do krwawej walki. Numer osiem. Ogólnie rzecz biorąc, pelikany są przyjaznymi ptakami, ale najlepiej podziwiać je z daleka, z bardzo daleka. Ich ogromne rozmiary, czysta dzikość i prawdziwy strach przed innymi czynią z nich niezwykłe zagrożenie. Pelikany płoszą się jednak szybko, a tak się składa, że mają największe dzioby ze wszystkich. Nie chcesz więc znaleźć się naprzeciwko ich. Numer siedem. O tym, jak niebezpieczny jest dany ptak, można powiedzieć po tym, jaką ofiarę ściga. Weźmy na przykład wojownika wspaniałego, który regularnie poluje na zwierzęta takie jak antylopy, które ważą siedem razy więcej niż ich masa ciała. Z prędkością stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę nie ma wielu rzeczy, których się boją. Ciekawostką jest fakt, że wojownik wspaniały poluje podobnie jak leopardy. Skradają się do swojej ofiary, przyspieszają i atakują. W przeciwieństwie do większości orłów, które chwytają i przenoszą swoją ofiarę, te ptaki uderzają swoją ofiarę jednym śmiertelnym ciosem. Numer sześć. Jednym z najgroźniejszych zwierząt na Ziemi jest żaba Poison Dart, której trucizna, batrachotoksyna, jest tak skuteczna, że kiedyś była stosowana do strzał, aby uczynić je bardziej śmiertelnymi. Jad ten posiadają pióra ptaka fletowca kapturowego. Jako jeden z niewielu ptaków, które są trujące, fletowiec jest zdecydowanie gatunkiem ptaka, którego nie chcesz spotkać.
Numer pięć. Badania pokazują, że tylko dziewięć procent srok jest agresywnych wobec ludzi. Często dzierzbowrony są znane z wybrania celu, takiego jak przechodnie lub rowerzyści. Natychmiast stosowane są mechanizmy obronne. Mogą one obejmować od nieszkodliwego nurkowania do dziobania, nurkowania i atakowania. Numer cztery. Są znane jako symbole miłości, ale okazuje się, że niektóre są poważnie niebezpieczne, w tym łabędź niemy. To, co daje im przewagę, to fakt, że nie mają strachu przed ludźmi. Każdego roku pojawiają się doniesienia o łabędziach niemych atakujących ludzi, czy to na lądzie, czy w kajakach. Ludzie mogą być nagle zaskoczeni, gdy zły łabędź wpatruje się w nich i rozpościera swoje dwuipółmetrowe skrzydła, aby zaatakować. Numer trzy. Harpia wielka nie tylko wygląda przerażająco, ale jest również potężna i bardzo niebezpieczna. Ten ptak ma pazury tak duże jak u niedźwiedzia grizzly. Jego nogi są tak grube jak twoje ramiona. Oznacza to, że dzięki sile swoich pazurów, nóg i czystej złości poluje na leniwce, małpy czy jeżozwierze, a nawet przenosi je przez las. Numer dwa. Z pewnością będziecie zaskoczeni ptakiem, który może złapać innego ptaka w locie i zabrać go z nieba w żelaznym uścisku, jak gdyby nigdy nic. Sokoły wędrowne to jedne z najpotężniejszych, godnych podziwu i niebezpiecznych myśliwych na świecie. Ich oczy skupiają się na celu, a dzięki potężnym skrzydłom wykonują stromy lot nurkowy, który może osiągnąć prędkość trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę. Numer jeden. Co jest bardziej niebezpieczne niż wszystkie te ptaki razem wzięte? Jest to kazuar. Ptak, który mógłby pochodzić prosto z epoki dinozaurów. Tak naprawdę są to płochliwe ptaki i ataki zdarzają się rzadko, ale kiedy już to robią, mogą nawet zabić człowieka. Kazuary są trzecimi co do wielkości ptakami na świecie i mogą rosnąć na wysokość prawie dwóch metrów. Mogą również skakać bardzo wysoko i jeśli są wystarczająco rozgniewane, mogą przejść zarówno przez ląd, jak i wodę, aby cię dopaść. Czy kiedykolwiek spotkaliście się z niebezpiecznym ptakiem? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.